Witam was bardzo serdecznie, oto pora na świąteczne zakupy, o tak. Pierwsza interesująca mnie pozycja to jest Counter-Strike Global Offensive. Kosztuje on 7,36 euro. Tu widzicie mój stan pieniędzy na Steamie to jest 13,34 euro, czyli tak zabierze mi, zostanie mi jakieś 5 euro. Więc dobra, kupujemy dla siebie. Coś czuję, że <laughs> prędzej czy później i tak ta gra będzie tańsza. Ale co? Chuj z tym! Raz się żyje. I co? Mamy Counter Strike'a? Kurwa mać, jak najbardziej. Ja to zrobiłem. Jestem pojebany, <laughs> wam powiem. Jestem pojebany. Counter-Strike Global Offensive. Dobra.